Jest późna, gorąca noc. Krążownik U S S Indianapolis sunie przez spokojne fale z prędkością około siedemnastu węzłów. Na pokładzie panuje cisza, większość marynarzy śpi pod gołym niebem, bo w ich kajutach jest zbyt duszno. Okręt nie ma klimatyzacji, temperatura wewnątrz osiąga miejscami nawet czterdzieści pięć stopni Celsjusza. Wśród śpiących na otwartym pokładzie jest dwudziestoletni sierżant Edgar Harrell. Leży spokojnie pod wieżą artyleryjską, otulony kocem i wpatruje się w niebo. Mężczyzna nie ma pojęcia, że kilkaset metrów dalej w czarnej morskiej toni kryje się wróg. Załoga japońskiego okrętu podwodnego dostrzega przez peryskop sylwetkę amerykańskiego krążownika, jest wyraźnie widoczny w świetle księżyca. Japończycy nie czekają i wystrzeliwują sześć torped, żeby mieć pewność trafienia. Nic nie zapowiada tragedii. Nagle ciszę przerywa ogłuszający huk i jasny rozbłysk. Pierwsza japońska torpeda uderza tuż pod dziobem okrętu, rozrywając kadłub i wzniecając kolumnę ognia. Kilka sekund później kolejna torpeda trafia w okolicy środka statku, prosto w magazyny amunicji, przez co następuje łańcuch potężnych eksplozji. Edgar wstaje zdezorientowany, oszołomiony potężnym wybuchem i widokiem ognia. Okręt momentalnie staje się płonącym piekłem. Rozlega się krzyk rannych marynarzy, wielu z nich jest poparzonych i zakrwawionych. Przez rozdarcie w kadłubie wdziera się woda, krążownik jednak wciąż prze do przodu, utrzymując prędkość dzięki sile bezwładności. Po niecałych dwunastu minutach od pierwszego uderzenia U S S Indianapolis przechyla się i zaczyna tonąć. Edgar stoi przy barierce na krawędzi pokładu i patrzy w dół w czarną toń. Na powierzchni unosi się gruba warstwa ropy z uszkodzonych zbiorników paliwa, tworząc na morzu połyskującą, tłustą plamę. Odczuwa ogromny strach i boi się wskoczyć do wody, wiedząc, że ropa naftowa może się w każdej chwili zapalić. Mężczyzna nie ma pojęcia, że to dopiero początek dramatycznej walki o życie i że w głębinach Morza Filipińskiego czeka na niego coś dużo gorszego niż okrętowe paliwo.
Zatonięcie U S S Indianapolis to wstrząsająca opowieść o przetrwaniu na morzu i jednocześnie najbardziej przerażający przypadek ataku rekinów na ludzi w historii. Ogromna większość tragicznych spotkań z rekinami to nieszczęśliwe wypadki, w których te morskie drapieżniki zwyczajnie mylą nas ze swoim pożywieniem, takim jak foki morskie. Przypadek zatonięcia amerykańskiego krążownika jest jednak zupełnie inny. Gdy słyszycie o zabójczych rekinach, to myślicie pewnie o gatunkach, które powszechnie są uważane za najbardziej niebezpieczne dla człowieka, takich jak żarłacz biały, żarłacz tygrysi albo byczy. Jednak w tej historii dowiecie się o gatunku, o którym prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście, a który jest szalenie niebezpieczny i którego przez wieki obawiali się żeglarze na całym świecie. Jest to też jedyny znany gatunek rekina, który gdy nadarzy mu się okazja, to aktywnie poluje na ludzi. I jak zawsze chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim patronom kanału, a także wam, którzy aktywnie wspieracie mnie na platformach takich jak Suppi albo poprzez super podziękowania na YouTubie. Zapraszam was też na profil facebookowy Nad Horyzontem Zdarzeń, gdzie znajdziecie dodatkowe informacje o filmach, które publikuję na YouTubie. Edgar Harrell to skromny mężczyzna pochodzący z miasta Cadiz w stanie Kentucky w Stanach Zjednoczonych. Mając osiemnaście lat, postanawia wstąpić do Korpusu Piechoty Morskiej i od razu po szkoleniu trafia na pokład ciężkiego krążownika U S S Indianapolis jako członek niewielkiego oddziału Marine przydzielonego do ochrony okrętu. Chłopak przez dwa lata brał udział w kolejnych misjach okrętu w największych bitwach morskich drugiej wojny światowej. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ma już dwadzieścia lat i jest zahartowanym żołnierzem. Kapitan okrętu i oficerowie cenią sobie jego ciężką pracę i dyscyplinę, dlatego awansują go na kaprala, a chwilę później na sierżanta. Oprócz solidności i odpowiedzialności, o której wszyscy wiedzą, Edgar jest też zwyczajnie przyjazną osobą i pomaga kolegom w potrzebie i znany jest z tego, że nigdy nikogo nie zostawi, jeżeli ktoś potrzebuje jego pomocy. Przed wypłynięciem w feralny rejs poznaje innego młodego żołnierza, Milesa Spoonera, któremu pomaga zaklimatyzować się na okręcie i pokazuje mu, jak wykonywać swoje obowiązki, przez co mężczyźni szybko się zaprzyjaźniają. Trudne wojenne doświadczenia powodują, że żołnierze są ze sobą wyjątkowo zżyci i łączy ich niemal braterska więź. I chociaż Edgar i Miles nie walczyli wcześniej razem w bitwie, to to, co spotka ich na morzu, będzie znacznie gorsze i poza wszelkimi wyobrażeniami. Pod koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Indianapolis otrzymuje tajną misję o najwyższym priorytecie. Tuż przed wypłynięciem z bazy Mare Island w Kalifornii na okręcie pojawia się duża, tajemnicza skrzynia. Edgar oraz jego koledzy nie wiedzą, co to jest, ale mają tego strzec za wszelką cenę. W skrzyni znajdują się elementy pierwszej na świecie bomby atomowej Little Boy, zrzuconej potem na Hiroshimę. Okręt rusza w morze i w rekordowym czasie dziesięciu dni przepływa pięć tysięcy trzysta mil morskich z San Francisco na wyspę Tinian na archipelagu Marianów. Okręt dostarcza ten ładunek dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, po czym płynie dalej na wyspę Guam. Stamtąd mają się udać na zatokę Leyte na Filipinach, gdzie statek ma dołączyć do amerykańskiej floty przygotowującej się do inwazji na Japonię. U S S Indianapolis nigdy tam nie dotrze, a załogę czeka prawdziwie przerażający los. Kapitan okrętu Charles McVay prosi o ochronę niszczycieli, bo jego statek nie jest wyposażony w sonar do wykrywania wrogich jednostek. Niestety dowództwo marynarki odrzuca prośbę, stwierdzając, że trasa jest całkowicie bezpieczna. W rzeczywistości w okolicznych wodach wciąż pływają okręty podwodne nieprzyjaciela, ale informacja o tym fakcie nigdy nie dociera do załogi. Gdy w wodzie pojawia się rekin, często mamy może kilka sekund na trzeźwą decyzję. Za to na lądzie, szczególnie na jesieni, częściej atakuje nas zmęczenie, a wtedy liczy się szybki i pewny zastrzyk energii. Dlatego ja w trakcie nagrywania tego odcinka ratowałem się napojem Holy Energy Strawberry Shark, będącym znacznie lepszą alternatywą dla klasycznych energoli. Ale nie tylko, bo Holy oprócz serii Energy z kofeiną ma w swojej ofercie też inne różne rodzaje napojów. Iced tea na bazie prawdziwego ekstraktu z herbaty, hydration z elektrolitami i minerałami, deserowe milkshakes. Filozofia marki to ekstra smak bez wyrzutów sumienia. Co to oznacza w praktyce? Intensywny, owocowy smak, wiele wariantów, zero cukru, aspartamu i sztucznych aromatów, zamiast tego dodatkowe witaminy i nootropiki. Każda porcja ma nie więcej niż dwadzieścia kilokalorii na pół litra, a więc spokojnie nie przytyjecie. Holy oferuje napoje w formie puszki z proszkiem, który następnie miesza się z wodą w shakerze. Jedna taka puszka zawiera porcję na około pięćdziesiąt napojów. Dzięki takiemu podejściu marka nie musi ponosić kosztów transportu setek ton ciężkich palet do sklepów, a może skupić się na jakości. To wszystko sprawia, że Holy jest po prostu lepszą i tańszą alternatywą dla innych kolorowych napojów. Na początek polecam Wam starter set z różnymi smakami do spróbowania. Macie darmową wysyłkę i od trzeciego listopada do drugiego grudnia specjalną zniżkę. W połączeniu z kodem ode mnie zapłacicie dwieście siedem złotych zamiast dwieście sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja dokładnie tak zrobiłem i nawet zdradzę Wam, które smaki wybrałem. Holy Energy Strawberry Shark, Iced Tea Mango Passion Fruit i Strawberry Milkshake. Z kodem HORYZONT otrzymacie dziesięć procent zniżki na Wasze zamówienie. Link do oferty znajdziecie w opisie filmu i przypiętym komentarzu. Krótko po północy Indianapolis zostaje namierzony przez japoński okręt podwodny I pięćdziesiąt osiem dowodzony przez komandora Mochitsuro Hashimoto. Japończycy nie mogą uwierzyć własnemu szczęściu.
Oto przed nimi płynie samotny, duży amerykański okręt bez eskorty. Niestety dla amerykańskich marynarzy szczęście Japończyków oznacza coś dokładnie odwrotnego. U S S Indianapolis zostaje trafiony dwoma torpedami w okolicy dziobu oraz środka statku. Uszkodzenia są tak ogromne, że błyskawicznie zaczyna wypełniać się wodą i bardzo szybko tonie. Gdy dziób zaczyna się zanurzać pod wodę, Edgar już wie, że statek na pewno zatonie. Trzymając się poręczy, mężczyzna próbuje dotrzeć na rufę, gdzie znajduje się wyznaczone miejsce alarmowe. W półmroku dostrzega przerażonych oficerów, którzy z poparzonymi twarzami i w samych podkoszulkach wybiegają ze swoich kwater. Ktoś wrzeszczy komendę, żeby natychmiast wyciągnąć kamizelki ratunkowe, ale magazyn ze sprzętem jest zamknięty. Edgar też nie ma na sobie kamizelki, bo zostawił ją w szafce pod pokładem i wie, że zejście na dół nie wchodzi w grę, bo to pewna śmierć. Niższe poziomy są już zalewane wodą. Nagle Edgar widzi, jak spod pokładu wynurza się jego komandor i błaga o pomoc. Mężczyzna jest bardzo poważnie poparzony i praktycznie nieprzytomny. Wtedy z górnego pokładu żołnierze, widząc tą sytuację, krzyczą: dajcie komandorowi kamizelkę. Ktoś odcina worki, z których wysypują się kamizelki ratunkowe. Widząc to, Edgar nie czeka, chwyta jedną z nich i podaje komandorowi, a drugą zakłada na siebie. Inni robią dokładnie to samo, każdy świadomy, że za chwilę zmierzy się z morzem. Mężczyzna wskakuje do wody. Czuje, jak kamizelka podjeżdża mu pod samą szyję. Gdy się wynurza, krztusi się ropą naftową, która oblepia mu twarz. Rozpaczliwie odpływa jak najdalej od tonącego kadłuba. Wie, że wiry powstałe przy opadaniu okrętu na dno mogą go zassać. Za jego plecami słychać metaliczne zgrzyty i huk pękających grodzi. U S S Indianapolis tonie, dziób znika całkowicie w morzu, a rufa unosi się wysoko. Po kilku minutach ogromny stalowy kolos znika pod powierzchnią, nastaje cisza. W ciemnościach słychać krzyki rannych wołających o pomoc. Już pierwszej nocy w wodzie umiera przynajmniej kilkadziesiąt osób, część w wyniku odniesionych obrażeń, a jeszcze inni zwyczajnie utonęli. Przez brak światła i szok Edgar początkowo myślał, że jest sam w wodzie, jednak już po kilku chwilach dostrzega kolegów z oddziału Marines i od razu do nich podpływa. Okazuje się, że jednym z nich jest jego przyjaciel Miles Spooner, który ma całą twarz pokrytą czarną mazią, bo skoczył do wody głową do przodu, przez co przykleiła mu się ona do twarzy i ten nic nie widzi. Edgar patrzy z przerażeniem na przekrwione oczy przyjaciela, który cały czas nimi mruga, jakby miał w środku piasek. Drugi kolega, znajdujący się obok, jest w jeszcze gorszym stanie. Ma połamane przynajmniej kilka kości, szereg oparzeń i majaczy. Edgar i Miles starają się go utrzymać na powierzchni, jednak po kilkudziesięciu minutach ciało sztywnieje. To pierwsza z wielu osób, których śmierć będą oglądać przez kolejne dni.
Wschodzące słońce odsłania pełnię koszmaru. Na falach kołyszą się setki głów, po horyzont ani skrawka lądu. Rozbitkowie stopniowo zbierają się w większe grupy. Kilku ocalałych znajduje tratwę ratunkową, która wypłynęła z tonącego okrętu, wspinają się na nią, lecz mieści zaledwie kilka osób, a większość z nich dryfuje tylko w kapokach. Część z chłopaków krzyczy z bólu, bo słona woda wżera się w rany i poparzenia. Przyjaciel Edgara Miles krzyczy najgłośniej. Próbuje zamknąć powieki, lecz te ani drgną, bo gęsta czarna maź zakleiła je w pozycji otwartej. Połączenie słonej wody morskiej, ropy naftowej i promieni słońca niesamowicie podrażnia mu spojówki, przez co ten cały czas wyje z bólu. Edgar robi co może, żeby pomóc przyjacielowi. W jego wojskowej kurtce udaje mu się znaleźć wilgotną szmatę, którą wyciąga i zasłania mu oczy, żeby chronić je przed słońcem. Upał szybko staje się potworny. Jest południe, słońce w zenicie praży niemiłosiernie. Temperatura powietrza przekracza trzydzieści osiem stopni Celsjusza, a na odkrytej wodzie nie ma cienia. Skóra rozbitków czerwienieje od poparzeń słonecznych, usta pękają i krwawią. Paliwo, które początkowo oblepiło ciała, teraz w ostrym słońcu wywołuje chemiczne oparzenia skóry. Marynarze widzą też co jakiś czas przemykające obok nich ciemne płetwy, czują lekkie szturchnięcia w nogi. Nie spodziewają się, że to początek prawdziwego koszmaru. Nocą temperatura spada. Choć to tropiki, woda po wielu godzinach wychładza ciała. Edgar trzęsie się z zimna. Przywiązuje do siebie Milesa, żeby przypadkowo się nie rozdzielili, dzięki temu jest im też cieplej. Wyziębieni marynarze zaczynają tracić przytomność z wycieńczenia i hipotermii. Edgar rozgląda się dookoła i widzi, że duża część kolegów wokół niego już nie żyje. Miles cicho jęczy. W nocy było mu zimno, a w ciągu dnia słońce wypala jego podrażnione oczy, których nie może zamknąć. Żołnierze ściągają kapoki z martwych kolegów, żeby dać je tym, którzy jeszcze żyją, i wtedy też zaczynają się prawdziwie przerażające sceny, bo marynarze zaczynają majaczyć. Szesnastoletni marynarz o imieniu Calvin traci kontakt z rzeczywistością i mówi do wszystkich, że okręt jest tuż pod nimi i widzi, że tryska na nim fontanna ze słodką wodą. Zrzuca z siebie kamizelkę, po czym nurkuje w głębiny. Nigdy więcej już go nie zobaczyli. Inni marynarze również doznają halucynacji. Część z nich widzi w oddali wyspę i odpływa, krzycząc, że ląd jest tuż obok. Jeszcze inni atakują kolegów, widząc w nich japońskich wrogów. Edgar wie, że musi trzymać się od majaczących jak najdalej, bo są bardzo niebezpieczni i mogą zrobić wszystko. Dlaczego marynarze majaczą i widzą to, czego nie ma? Wszystkiemu jest winna słona woda. Oszaleli Marynarze, mimo ostrzeżeń lekarzy, zaczynają pić wodę morską, przez co dostają wysokie gorączki, wymiotują, a później popadają w obłęd. Słona woda morska, zamiast ugasić pragnienie, jeszcze bardziej odwadnia organizm. Nerki zużywają więcej wody, żeby usunąć nadmiar soli. Na skutek osmozy dochodzi do hipernatremii, zbyt wysokiego stężenia sodu we krwi. Woda jest dosłownie wyciągana z komórek do krwioobiegu, komórki kurczą się i przestają prawidłowo działać. Neurony w mózgu zaczynają wysyłać chaotyczne sygnały, stąd omamy i halucynacje. Najgorsze jednak dopiero przed nimi. Gdy nastaje kolejny ranek, Edgar nagle słyszy przeraźliwy krzyk, odwraca się do tyłu i widzi, jak jeden z marynarzy wrzeszczy przeraźliwie. Rekin! Rekin zabrał Billa! Marynarze dostrzegają wokół siebie charakterystyczne, ciemne trójkątne płetwy sunące nad powierzchnią. Najpierw pojedyncze, nieśpiesznie krążące w pewnej odległości, a po kilku godzinach jest już ich tak dużo, że trudno zliczyć. Zapada pełna napięcia cisza, słychać tylko przyspieszone oddechy marynarzy, którzy patrzą po sobie z niedowierzaniem. To wszystko nie może być prawda. Rzeczywistość ma jednak inne zdanie i przez resztę dnia drapieżniki konsekwentnie ich otaczają. Rekiny krążą wokół rozbitków coraz ciaśniejszymi spiralami. Gdzieniegdzie widać wystające płetwy grzbietowe i ogony, albo błysk białego brzucha, gdy któryś rzuca się do ataku. Edgar razem z Milesem i innymi marynarzami tworzą mały krąg, starając się wzajemnie osłaniać. Ręce im się trzęsą, zęby szczękają nie tylko z zimna, ale i przede wszystkim z czystego strachu. Każdy cień pod wodą wydaje się potworem. Co kilka minut ktoś dostrzega płynącą ku nim sylwetkę i alarmuje resztę. Tu jest, pod nami. Chwilę później rekin odpływa, by zaraz pojawić się gdzie indziej. Ataki następują falami, a najgorsze są momenty, gdy któryś z osłabionych rozbitków oddali się od pozostałej części grupy. Rekiny właśnie czekają na takie pojedyncze oddzielone osoby i gdy ktoś oddali się o zaledwie kilka metrów, następuje uderzenie. Widać tylko rozbrysk wody i po marynarzu zostają jedynie kręgi i czerwony ślad na morzu. Wtedy osłabiony i oślepiony Miles błaga Edgara. Proszę cię, nie zostawiaj mnie samego. Każdy chce być w środku koła, z dala od granicy otwartej wody, jak najdalej od paszczy drapieżników. Mimo to od czasu do czasu któryś z ataków dosięga kogoś nawet w grupie. Rekiny początkowo zadowalały się ciałami zmarłych, ale teraz są rozjuszone i atakują także żywych. W pewnej chwili Edgar słyszy plusk i krzyk tuż za sobą. Jeden z marynarzy, będący przed chwilą tuż obok niego, unosi się pionowo w wodzie i wrzeszcząc w niebogłosy, wali pięściami w czarną masę, która go zaatakowała. To rekin wgryzł mu się w nogi i podrzucił go do góry, Po chwili woda wokół niego zmienia kolor na czerwony. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, pechowiec zniknął pod wodą. Trzęsący się ze strachu mężczyźni nie wiedzą, że nie są pierwszymi w historii ofiarami wyjątkowo agresywnego gatunku rekina, którego obawiali się żeglarze na całym świecie przez setki lat. Pierwsze pisemne relacje o rekinach atakujących ludzi na otwartym morzu pochodzą już ze starożytności, jednak znacznie więcej pojawiło się ich w szesnastym i siedemnastym wieku. Brytyjski żeglarz w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku opisał, jak podczas sztormu człowiek, który wypadł za burtę, został rozszarpany przez potwora, zanim załoga zdążyła go wyciągnąć z powrotem na pokład. Wiele takich historii krążyło początkowo ustnie, gdyż marynarze częściej opowiadali o atakach niż je spisywali. Z czasem jednak liczne dzienniki pokładowe wspominały o rekinach podążających za statkami w ciepłych morzach i czyhających na załogantów, którzy znaleźliby się w wodzie. Thomas Pennant, osiemnastowieczny przyrodnik, pisał wręcz, że rekiny są postrachem żeglarzy we wszystkich gorących strefach. Stale podążają za statkami, czekając na cokolwiek, co wypadnie za burtę. Człowiek, którego spotka to nieszczęście, niechybnie ginie. Za te wszystkie ataki odpowiadał prawdopodobnie jeden szczególny gatunek, o którym oceanograf Jacques Cousteau pisał kiedyś, że to najbardziej niebezpieczny rekin na całej planecie. Tym gatunkiem jest Oceanic White Tip, tłumaczone na polski jako żarłacz białopłetwy. W przeciwieństwie do większości rekinów, które zwykle są płochliwe wobec ludzi i atakują przypadkowo, ten gatunek wykazuje znikomą bojaźń. Jest ciekawski, uparty i agresywny. Gdy wyczuje ofiarę w wodzie, potrafi krążyć wokół godzinami, stopniowo zawężając kręgi. Żarłacze białopłetwe osiągają zwykle między trzy a cztery metry długości i mają charakterystyczną białą plamkę na płetwie grzbietowej. Ich silne szczęki uzbrojone są w ostre zęby, zdolne odrywać duże kawały ciała. Potrafią wprawić się w tak zwany feeding frenzy, czyli szał żerowania, co ma miejsce, gdy w wodzie pojawi się dużo zdobyczy naraz. W takiej sytuacji gryzą wszystko dookoła, nawet siebie nawzajem, byle tylko pochwycić pokarm. Dlaczego jednak nie zobaczycie żarłacza białopłetwego w statystykach ataku na człowieka nawet w top dziesięć? Żarłacze białopłetwe nie zbliżają się do wybrzeży tak często, jak dobrze nam znane żarłacze białe czy tygrysie, preferują bezkresne głębiny oceanu. Choć nie są najszybsze, wyróżniają się ogromną wytrzymałością i zachłannością, potrafią tygodniami przemierzać pusty ocean w poszukiwaniu pokarmu i zjadają niemal wszystko, co napotkają. Ich przetrwanie w środowisku, gdzie zdobycz trafia się rzadko, zależy od niesamowitej wręcz oportunistyczności, dlatego natychmiast reagują na każdy sygnał potencjalnej zdobyczy, jak zapach krwi, plusk w wodzie czy szczątki unoszące się na powierzchni. To właśnie dlatego ten gatunek rekina jest tak dobrze znany marynarzom, a większość ludzi na lądzie nigdy o nim nie słyszała. Biolodzy nazywają je wręcz sępami oceanów, bo zawsze pojawiają się pierwsze na miejscu katastrofy, gdzie zatonie statek. Statystyki ataków rekina na człowieka niemal nie uwzględniają żarłacza białopłetwego, ale to głównie dlatego, że większość jego ofiar po prostu nie miała komu o tym opowiedzieć. Ofiary tych rekinów to najczęściej rozbitkowie z daleka od brzegu, którzy po prostu zniknęli na zawsze i nie powiązano ich śmierci z tym zwierzęciem. Eksperci szacują, że żarłacz białopłetwy może mieć na swoim koncie znacznie więcej ofiar niż żarłacz biały i żarłacz tygrysi razem wzięte. Przez kolejne dwa dni dryfowania na powierzchni morza marynarze cały czas są otoczeni już nie przez dziesiątki, ale setki rekinów. Edgar stara się przemówić kolegom do rozsądku. Podkulcie nogi i nie pluskajcie tak, bo to tylko je przyciąga. Mężczyzna jest tak wycieńczony, że widzi wszystko niemal jak przez mgłę i nie ma już siły, żeby się bać. Wciąż trzyma się z Milesem, który niemal już postradał zmysły. Jego oczy są tak uszkodzone, że nie widzi nic poza kilkoma cieniami. Ropa naftowa i sól niemalże wy... gałki oczne. Nagle przyjaciel mówi do Edgara: ja już nie wytrzymam tej męki, skończę z tym. Edgar patrzy na wyniszczoną twarz przyjaciela i ze łzami w oczach mówi: nie waż się, wyjdziemy z tego razem, słyszysz? Miles jednak jest zdecydowany i mówi mu wtedy, jakby planował zwykłą wycieczkę do sklepu, że odepnę po prostu kapok, zanurzę głowę i pójdę na dno głęboko i już nie wypłynę. To naprawdę najlepsza możliwość. Wtedy Edgar chwyta przyjaciela za kamizelkę, potrząsa nim i mówi mu: nie waż się, musisz wytrzymać, rozumiesz? Nie pozwolę ci tego zrobić. Miles przez chwilę milczy, ale jest zbyt zmęczony, żeby się kłócić, dlatego cicho potakuje. Edgar wyciąga kolejną linkę i przywiązuje go do siebie jeszcze mocniej i mówi do niego: teraz mi nie uciekniesz, braciszku. Tak związani trwają dalej. Minuta po minucie, godzina po godzinie. I dokładnie wtedy nagle słyszą dźwięk przelatującego samolotu. Około godziny jedenastej przed południem Edgar słyszy odgłos, w który początkowo nie dowierza. Warkot silnika lotniczego. Zbiera resztki sił, unosi głowę i przeciera zamglone oczy. Pilot samolotu zwiadowczego Lockheed Ventura P V jeden, porucznik Wilbur Chuck Gwynn, zauważa z góry coś nietypowego. Plamy oleju i ludzkie sylwetki w wodzie. Pilot wykonuje kilka niskich przelotów, żeby przyjrzeć się sytuacji i macha skrzydłami, żeby dać znać rozbitkom, że ich zauważył. Dosłownie w jednej chwili wszyscy czują, jak wrażenie nadchodzącej śmierci zamienia się w nową nadzieję. Kilka godzin później do rozbitków dociera hydroplan P B Y Catalina, dowodzony przez porucznika Roberta Adriana Marksa, który ryzykując życiem swoim i załogi samolotu wykonuje niezwykle ryzykowny manewr lądowania na wysokich morskich falach.
Natychmiast otwierają luk i zaczynają wyciągać na pokład najsłabszych rozbitków. Wielu ludzi unosi ręce błagalnie, ale pilot nie jest w stanie pomieścić wszystkich, bo samolot ma ograniczoną przestrzeń. W pierwszej kolejności wyławiają tych, którzy dryfują samotnie lub poza głównymi grupami, bo oni są najbardziej narażeni na ataki rekinów. Zdesperowani marynarze wchodzą też na skrzydła. Pilot podejmuje decyzję, że nie będzie już leciał, a samolot stał się wielką tratwą dla rozbitków. Wśród wyciągniętych z wody jest Edgar Harrell. Nieprzytomnego mężczyznę marynarze wciągają na pokład samolotu, ratując mu życie w ostatniej chwili. Gdy mężczyzna dochodzi do siebie, to pierwsze pytanie, jakie zadaje, co z Milesem? Gdzie jest Miles? W odpowiedzi słyszy, że Miles Spooner żyje. Został odnaleziony, przywiązany do jednej z tratw. To prawdopodobnie sam Edgar, będąc na skraju wyczerpania i tracąc przytomność, przywiązał przyjaciela do tratwy, ratując mu w ten sposób życie. Mężczyzna zamyka oczy z ulgą. Obaj doczekali ratunku. Nocą na miejsce dociera pierwszy okręt, niszczyciel eskortowy U S S Cecil J. Doyle. Jego załoga, ryzykując własnym życiem, odpala reflektory, by jak najszybciej zlokalizować rozbitków. Następnie niszczyciel ostrożnie podpływa i zaczyna podnosić ludzi z wody. Wielu ocalałych jest tak słabych, że nie jest w stanie się ruszyć. Część z nich jest nieprzytomna lub w delirium, niektórzy, gdy orientują się, że to koniec koszmaru, płaczą jak dzieci. Łącznie tej nocy i nazajutrz kilka okrętów wyławia z wody trzystu szesnastu rozbitków. Tylko tylu przetrwało spośród tysiąca stu dziewięćdziesięciu sześciu załogi U S S Indianapolis. Dla ocalałych koszmar w końcu się skończył. Przez pięć dni i nocy walczyli o każdy oddech. Edgar Harrell dochodził do siebie w szpitalu przez wiele tygodni. Miles Spooner odzyskał wzrok. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy leżeli na szpitalnych łóżkach w Guam, usłyszeli wiadomość o zrzuceniu bomby atomowej na Hiroshimę. Dopiero wtedy połączyli kropki i zrozumieli, jak sekretny ładunek przewoził ich krążownik tuż przed zatonięciem. Świadomość tego faktu uderzyła w nich ze zdwojoną siłą. Im udało się przeżyć, ale ładunek, który dowieźli, spowodował śmierć dziesiątek tysięcy innych ludzi. Zatonięcie U S S Indianapolis to największa katastrofa morska w historii U S Navy i największy pojedynczy przypadek ataku rekinów na ludzi. Naukowcy szacują dzisiaj, że przez te pięć tragicznych dni te morskie drapieżniki zabiły wtedy przynajmniej sto pięćdziesiąt osób, choć dokładne szacunki są oczywiście bardzo utrudnione. Edgar i inni marynarze przeżyli najgorszy koszmar, jaki można sobie wyobrazić. Nieustanne pragnienie i głód, ból i brak możliwości snu, a do tego ciągłe ataki morskich drapieżników. Po latach Edgar napisał w swojej książce Out of the Depths, na której oparty jest ten film, że zrozumiał, że największym potworem wcale nie okazała się matka natura. Rekiny robiły to, do czego stworzyła je ewolucja. Ocean był bezlitosny, ale nieświadomy. Tymczasem to człowiek wysłał tych chłopców na ryzykowną misję. To człowiek wywołał wojnę i to człowiek wystrzelił torpedę. A bomba, którą oni sami pomogli dostarczyć, zniszczyła wielkie miasto i zabiła dziesiątki tysięcy ludzi. To nie rekiny. To my, ludzie, jesteśmy największymi drapieżnikami.